Kampus Kujawsko-Pomorskiej Szkoły Wyższej w Bydgoszczy znajduje się w centrum miasta, przy ulicy Toruńskiej 55. Zapraszamy nie tylko na krótki wirtualny spacer, ale przede wszystkim na podjęcie nauki w najlepszej uczelni niepublicznej w Bydgoszczy według rankingu Perspektywy. To jest nasza Aula Maximum. To tutaj spotkamy się w październiku na inauguracji roku akademickiego. Na naszej auli zmieści się 500 osób, a nowoczesne technologie pozwalają na przeprowadzanie transmisji online z konferencji i wykładów. Dziekanat to miejsce, o którym każdy student mówi inaczej. To w Centrum Obsługi Studenta i Dydaktyki załatwiacie wszelkie sprawy związane z organizacją Waszych studiów. Można śmiało powiedzieć, że Biblioteka Główna to serce naszej uczelni. Znajdziecie tutaj ponad 50 tysięcy woluminów, dostęp do czasopism elektronicznych czy pełnotekstowych baz naukowych, np. e-book Libra czy Legalis.